Dzień dobry, moje drogie i moi drodzy. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale Tarot przy kawie. Nazywam się Piotr i dzisiaj będzie troszkę inny typ rozdania, odczytywania kart. Będzie to pick the card, czyli wybierz kartę, tak lub nie. Będziemy mieli trzy talie do wyboru. Będziemy mieli talię, powiedzmy, konia. Będziemy mieli talię No Stress Turtle, czyli bezstresowego żółwia z trzema łapkami niestety. Oraz będziemy mieli kartę kamela, czyli kartę wielbłąda. Będziemy kartę mieli wielbłąda. Ja bym chciał, żebyście sobie pomyśleli, jakie chcecie pytanie zadać kartom. Dam Wam taką parę minutek na to, żebyście się zastanowili. Na dole pod tym filmem macie tak zwaną czasówkę, chaptery, które możecie wybrać. One będą dla Was do wyboru. No i możecie bezpośrednio iść do Waszej talii, aby zobaczyć, co w trawie piszczy. Ja powiem tak, ja zadam kartę pytanie tak lub nie na pracę, finanse albo miłość. I niech karty same wybiorą, niech ta energia sama wybierze, co będzie chciała nam doradzić, jeżeli chodzi o te rozdanie. To jest rozdanie bezczasowe, nie ma czasówki tutaj tak zwanej obrębu czasowego, także kiedykolwiek to Wy będziecie oglądać, słuchać, to jest na dany moment dla Was valid, że tak powiem. Także tak, zaczniemy, moi drodzy, od tej talii konia. Odłożymy bezstresowego żółwia oraz, zobaczymy, czy taki bezstresowy, oraz siedzącego wielbłąda. I weźmy, moi drodzy, witam serdecznie przy koniu. Mamy trzy karty, trzy talie. O wow, o wow. No tutaj od razu <laughs> uwielbiam ten deck Sacred Destiny. Są po prostu to the point. Od razu, kurczę, po prostu mówią nam co i jak. Niesamowite, niesamowite. Okej, ja wam powiem tak, czy karty, mogę wam od razu powiedzieć, że nie. Tutaj karty od razu wam mogę powiedzieć, że nie, aczkolwiek wysłuchajcie mnie do końca. Czemu nie? Tutaj jest karta Stillness, czyli karta stabilności, stałości, karta Patience, czyli takiej cierpliwości, ale zarazem jest, tak, ale zarazem jest karta przyjmowania, tak, oraz mamy tutaj trójkę ziemi. No i tutaj trójka ziemi jest niesamowitą kartą. Ona mówi o mocy kreatywności, no, docenieniu za jakąś wysoką jakość wykonanej waszej pracy oraz działaniu, pozytywnym działaniu dla dobra zespołu, tak bym powiedział. No tutaj definitywnie karty, ja bym tu był skłonny powiedzieć, że to jest, chodzi o pracę tutaj, moi drodzy. Ja bym wam powiedział, że tutaj chodzi o pracę i tutaj chodzi, karty dają wam poradę, żebyście nic na razie nie robili, żadnych nagłych albo żadnych pochopnych rzeczy, że warto jest poczekać, ponieważ to przyjmowanie, ta karta przyjmowania, ona jest bardzo, bardzo cudowna. Ona mówi, świadczy o tym, że jeżeli będziecie utrzymacie tą cierpliwość i tą stałość w tym miejscu, w którym jesteście teraz, nauczycie się więcej. Tutaj widzicie ptak, on leci w górę, on i leci ku słońcu. To jest niesamowicie mocna, cudowna karta, jeżeli chodzi o rozwój. I tutaj jest ta karta przyjmowania. O, tutaj definitywnie zobaczcie, że on leci w tą stronę, tak? On leci w tą stronę, on leci do przyjmowania. Tutaj definitywnie widać coś niesamowitego, co idzie w waszym kierunku, coś, co wam da jakąś dodatkową energię, jakąś dodatkową możliwości. Ja bym powiedział, że nawet tutaj dobrobyt, tutaj wam przyniesie jakiś dobrobyt, coś niesamowitego. Coś, co ja bym był nawet skłonny powiedzieć, moi drodzy, moje drogie, że to jest coś związane właśnie z waszą kreatywnością, z waszą przyszłą pracą, nową pracą, z nowym jakimś projektem. No tutaj widzę coś bardzo ciekawego. Ja bym powiedział, że nie pod tym kątem, że macie poczekać na coś, co jeszcze lepszego przyjdzie w waszym kierunku. A widać, że tutaj będzie coś naprawdę niesamowitego, jeżeli chodzi o pracę. Tutaj definitywnie karty mówią nam o pracy. Dobra? Dziękuję bardzo Wam, moje drogie koniki, i zapraszam, moje drogie bezstresowe żółwie. Zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie. Moje bezstresowe żółwie. Zobaczmy, mój drogi żółwiu bezstresowy, co tutaj w trawie piszczy dla Ciebie. Oj, ale moi drodzy, czyżbym ja tutaj nie miał... O, jednej karty nie mam. Muszę dobrać jedną kartę. O wow. <laughs> Okej, to było zamierzone, tak miało być, tak miało być. Mamy tutaj arcykapłankę. Okej, mamy tutaj arcykapłankę. Mamy tutaj kartę release, czyli uwolnienia. No mamy tutaj kartę standstill, czyli stałości. I kartę z chwili na chwilę. I teraz tak, dodaliśmy kartą pytanie tak lub nie na pracę, związek albo na miłość. No wiecie co, ja bym tutaj bardzo powiedział, że tutaj chodzi o wasz związek, moje drogie, moi drodzy. Tutaj widać, że jest jakiś przestój, jeżeli chodzi o wasz związek. Coś takiego, Tak jakby się on nie rozwijał, albo tak jakbyście wy się nie rozwijały w związku, tak jakby było zapomnienie o tym rozwoju. I tutaj jest taka porada, tutaj karta release, czyli karta uwolnienia, że nie macie zapominać o sobie jako jednostce w tym związku, że macie podążać za swoimi własnymi, jakimiś pasjami. I tutaj też dlatego jest ta karta dwójki z chwili na chwilę. Uwielbiam tą kartę w tym moim, z tego mojego deku Zen Tarot. Ona jest niesamowicie mocna, jeżeli chodzi właśnie o energię pracy. Tutaj definitywnie widać, że związku, przepraszam bardzo. Tutaj definitywnie widać, że no w tym związku jest taka zawiesina i wy jakby no chodzicie, lecicie z kamienia na kamień, tak jakby tam były może i nawet jakieś, może i też jakieś niesnacki, jakieś właśnie, ja nie chcę mówić krzyki, ale coś na takiej zasadzie. Bardzo, bardzo ciekawa ta energia. Tutaj mamy też kartę arcykapłanki. I to jest, no, ta dwójka arcykapłanki, ona bardzo często nam mówi o tym, żebyśmy słuchali własnej intuicji i o tym, żebyśmy zachowali cierpliwość, nie podejmowali jakichś decyzji nagłych. Szczególnie no, nie chcesz postąpić, no, macie rozważyć dokładnie swoje potrzeby, zanim jakby przystąpicie do jakiegokolwiek działania. I stąd ta karta jest bardzo połączona z tą kartą Stillness. Ja bym bardziej to nawet powiedział, że to jest, że te rozdanie jest tak, bym powiedział. Macie kapłankę, która mówi wam o tym, że macie być cierpliwi, jest jakiś przestój w waszym życiu teraz. Mówię, jeżeli to nie rezonuje wam na waszą pracę, to tutaj ja bym powiedział, że związek, ja bym powiedział tu, że tu jest związek. I jest tutaj porada, żeby ta karta Release mówi o tym, żebyście nie zapominali o swoich pasjach i o swoich własnym rozwoju duchowym, fizycznym, umysłowym. I bardziej może na razie macie być właśnie z chwili na chwilę, macie po prostu być jakby takim niewolnym agentem, bo to nie o to chodzi, ale energetycznie macie być po prostu wolni, tak bym powiedział. Nie macie jakby słuchać też takich negatywizmów, które idą albo które są w waszym otoczeniu. Tak tutaj te karty mówią. No bardzo ciekawe rozdanie, moi drodzy. No ale tak, Na tak albo nie. Ja bym powiedział, że nie. Te karty mówią na razie nie, że nie macie na razie robić żadnych kroków. Macie posłuchać swojej intuicji i zachować cierpliwość i poczekać, ponieważ te poczekanie, one da wam jakąś możliwość rozwoju w przyszłości, jako jednostka. Także tak bym powiedział. Bardzo fajne rozdanie, moim zdaniem, bardzo duża, duża, duża przygoda, tak bym powiedział, bardzo duża przygoda. I tak, dziękuję Wam bardzo, moi drodzy, dziękuję bardzo za wszystkie komentarze, dziękuję za wszystkie kciuki w górę oraz za subskrypcję oraz zapraszam moje siedzące wielbłądy. Chodźcie, moje siedzące wielbłądy, co wy tutaj dla mnie macie? Mamy cię. Mam tutaj. Dzień dobry, wielbłądzie siedzący. Dzień dobry. O wow. O wow, aż, oj, tornado aż poleciało w lewo. <laughs> Dobrze, moi drodzy. Tutaj mamy kartę czwórkę powietrza. Mamy kartę Healing Chaos, czyli takiego uzdrawiania chaosu w waszym życiu. Mamy też kartę relaksu. No tak, no tak. Wszystko połączone. I mamy kartę Nowa Wizja. No ja bym wam tutaj powiedział, moi drodzy, że to wszystko się tyczy waszego prywatnego życia, życia rodzinnego albo miłosnego. Tutaj mamy kartę relaksu. Tutaj definitywnie karty nam mówią o tym, żebyście jakby wyluzowali, żebyście nie brali wszystkiego tak do siebie, aczkolwiek ja wiem, że jest bardzo, bardzo ciężko tego nie robić, szczególnie, że jeżeli się ma w swoim otoczeniu, w swoim życiu takiego, ja bym powiedział, upartego barana, no ale jest tak, jak jest na razie, wy macie wyluzować swoje myśli i swoją energię i nie macie wchodzić w to za bardzo, ponieważ wy będziecie tylko pozbywać się swojej energii. I to właśnie jest tutaj, też się tyczy tej karty Healing Chaos, czyli uleczania chaosu. To jest masywne tornado, które idzie przez tą farmę, ale zauważcie, że wokół niego są motylki, moje drogie, i te motylki, one świadczą o tym, że tam jest jakaś miłość, tam jest jakaś miłość, jest jakieś uczucie cały czas. A pamiętajmy, że jeżeli jest miłość, to ta miłość może przezwyciężyć wszystko oraz wszystkie złe rzeczy, które się dzieją w waszym otoczeniu na razie. Bardzo fajna karta. Ja wiem, że to ludzie często mi piszą, że mówią, że o Jezus, ta karta chaosu to taka nie za ciekawa jest, a ja ją bardzo lubię, bo to jest taka karta, ja bym powiedział, że nawet taka karta naprawcza. Ile razy się zdarza, że po burzy wychodzi słońce. Ja myślę, że to jest na takiej zasadzie. No tutaj ta czwórka powietrza, ona jest bardzo fajna. Ja lubię tą czwórkę powietrza znowu, bo no to jest karta taka czasowa, że ona mówi że to jest jakiś czas, abyście odpoczęli, żebyście no, wzięli sobie tak na luz, żebyście mieli takie wakacje, jak nie fizycznie, to w swojej głowie.
I żebyście sobie dali jakieś więcej czasu na zastanowienie nad pewnymi rzeczami w swoim życiu, w swoim otoczeniu, zanim podejmiecie jakąś decyzję. I tutaj też ta karta, ja lubię czwórkę powietrza, ponieważ ona nam bardzo, bardzo mocno tutaj nam mówi też, że jak takie stany medytacyjne mogą dostarczyć Wam bardzo dużej, bardzo dobrej odpowiedzi, tak bym powiedział. Także macie kontemplować po prostu i użyć swojej intuicji i ta odpowiedź do Was przyjdzie. No to jest nowa wizja, tutaj widać, że Wy zaczynacie coś nowego, jakiś nowy krok do przodu jest w Waszym życiu, jakaś... Ale mówię, żeby to się stało, żebyście mieli tą nową wizję, musicie się wyluzować, musicie umieć medytować, musicie umieć pozbyć się jakby negatywnych myśli ze swojej głowy, co ja na 100% wiem, że zrobicie, że jesteście na tyle silne, na tyle silni, żeby to zrobić. Ale tutaj widać, że po prostu karty mówią na razie nie. Ok, karty mówią nie i że macie po prostu, ale to dlatego, ponieważ nie ze złej strony nie, ponieważ chcą, żebyście poczekali, trochę odczekali, żebyście zobaczyli taki większą jakby obraz tego całego rzeczy, które się dzieją w waszym życiu, ponieważ to was coś nauczy i czeka was coś niesamowitego już niebawem. Także niesamowite. Bardzo fajnie, fajne rozdanie. Ja bym chciał wam bardzo, bardzo serdecznie podziękować, moi drodzy, zarówno subskrybentom, jak i niesubskrybentom. Dziękuję bardzo serdecznie za to, że jesteście ze mną, za wasz poświęcony czas. Dziękuję za kciuki w górę oraz za komentarze oraz do usłyszenia już niebawem w kolejnym rozdaniu. Do usłyszenia albo do zobaczenia w kolejnym rozdaniu i odczycie kart. Pa, pa, do zobaczenia.